Tak jeszcze małe, małe słowo. Jak chodziłem na pielgrzymkę do Częstochowy, jak lało tak siarczyście, jak tu teraz, to było takie powiedzenie. Święta Teresko, pomaluj niebo na niebiesko. Słuchajcie, powtórzmy, może się coś spełni. Święta Teresko, pomaluj niebo na niebiesko. Hej, Bóg zapłać.
Szanowni Państwo, długo zastanawialiśmy się nad dalszymi przemowami, ale po namyśle uznaliśmy, że tak jak prowadzi to radny, który, jak powiedziałem, nie opuścił żadnej sesji, tak najwłaściwszym wydaje się, żeby w imieniu wszystkich starostów głos zabrał ten starosta, który powiat tworzył. Panie starosto Andrzeju.
To bardzo wzruszające, że po 25 latach możemy się tutaj spotkać, my, starostowie wybierani przez kolejne rady powiatu, i tym członkom tych rad powiatu także bym chciał podziękować. Rady powiatu w ciągu 25 lat zawsze miały jeden ważny i jedyny cel, to dobro mieszkańców powiatu cieszyńskiego. I za to im chcę bardzo podziękować. Dziękuję za uwagę.
Dzisiaj wyjątkowy dzień. W Simoradzu w czasie dożynek gminno-powiatowych spotkali się wszyscy starości. Byli razem z panem na jednej scenie. To taka historyczna chwila.
Myślę, że tak. Bardzo historyczna, bardzo nietypowa, bo to się rzadko zdarza, żeby wszyscy starostowie się spotkali w jednym miejscu. I myślę, że trzeba w tym momencie podkreślić to, co powiedział starosta Georg, Andrzej Georg, który jako jedyny starosta występował tam w imieniu nas wszystkich, dlatego że też był pierwszym starostą tworzącym powiat. A powiedział on tak znamienite słowa, że powiat to ludzie, a Rada Powiatu zawsze wybierała starostę służącego ludziom, nie patrząc na politykę, na kierunki polityczne, na opcje, z jakiej pochodził, tylko dbała o to, żeby i starosta, i zarząd, i Rada Powiatu, żeby działały dla dobra społeczności powiatu.
Był pan starostą też, jednym z pierwszych w powiecie cieszyńskim. Jak pan wspomina ten czas?
To był dobry czas, mam nadzieję, i myślę, że To, co było dla mnie istotne bardziej, trzeba było z tego zrobić tak, żeby to było normalne. W każdym momencie mogliśmy zobaczyć człowieka, który tam jest i może porozmawiać z kimś, kto będzie starostą cieszyńskim.
Dla mnie była to chwila bardzo sympatyczna. Przede wszystkim zaszczyt, bo to był zaszczyt pracować dla społeczeństwa powiatu. Robiłem to z przyjemnością, z chęcią i z dobrymi wspominkami dzisiaj.
Starostowanie wspominam jako najlepszy okres w pracy zawodowej. W końcu mogłem, może troszkę za późno, wykorzystać swoje doświadczenie zawodowe. Myślę, że jakieś tam umiejętności, wiedzę, kompetencje.
No to był czas bardzo intensywny, te 4 lata, które miałem zaszczyt i przyjemność być starostą powiatu cieszyńskiego. Przebiegł jakoś tak bardzo szybko, no intensywnie, tak już powiedziałem. Sporo wyzwań, sporo zadań. Wiele się udało zrobić i z tego się bardzo cieszę. To była praca 7 dni w tygodniu, niezależnie jak to kto może ocenia. To było takie zaangażowanie na maksa.
Wspominając czas mojego starostowania, to przede wszystkim wspomnienia dotyczące ludzi, którzy mnie otaczali, którzy w gruncie rzeczy uczyli mnie tego rzemiosła samorządowego.
Uważam, że jednak jeżeli przychodzi się na taką dużą jednostkę, bo to jest potężna jednostka, od oświaty, szpital i tak dalej, trzeba mieć ludzi, przynajmniej paru, na których można byłoby się oprzeć i zaufać.
Ci, którzy mnie otaczali, to przede wszystkim zarząd, czyli Jerzy Pilch, obecny wójt gminy Brenna, to jest Czesława Haczek, która zarządzała sferą edukacji. Robiła to wspólnie z panią naczelnik Wydziału Edukacji, z panią Marią Pindur i jakby niezwykle odpowiedzialne zadanie w powiecie. To również osoby z wydziału, które mi bezpośrednio nie podlegały, ale to jest pani Irena Wolczyńska z Wydziału Nieruchomości, pani Henryka Pałys z Wydziału Geodezji, to również pani Monika Kalinik, pani Joanna Materna-Rybińska, która odpowiadała za Wydział Spraw Obywatelskich, pan Józef Waszut, wieloletni sekretarz.
Spotkałem bardzo dobrą załogę, w wielu przypadkach doświadczoną już i z którą wiele rzeczy można było zrobić, a startowaliśmy z punktu zerowego.
Jeszcze raz za to wszystkim, którzy mnie spotkali w tym czasie, z którymi ja miałem okazję i przyjemność i zaszczyt pracować, wielkie dzięki.
Człowiek ma tą pamięć wyostrzoną w stronę dobrych rzeczy. Ja tak pamiętam ten okres i obecną chwilę i widzę, jak moi koledzy dalej pracują. Doceniam to, chylę czoła przed nimi.
Jest znakomicie, uważam. Najważniejsze, że powiat cały czas zyskuje.
Panie Staszku, pan dokonał rzeczy niemożliwych. Był pan na każdej sesji powiatowej przez ostatnich 25 lat. Jak to możliwe?
No, jakoś tak się złożyło, że zawsze byłem w pełnej gotowości wtedy, kiedy odbywały się sesje, a sesje się odbywają od lat 25 zawsze we wtorek. I byłem odpowiednio przygotowany, no i tak jakoś zdrowie też pozwoliło, bo to czasami są inne powody nieobecności. No i udało się być na wszystkich sesjach.
Jak pan pamięta te czasy tworzenia się tego samorządu, tego kładzenia tych podwalin? To były dosyć specyficzne czasy i specyficzne problemy.
Tak, bo to w zasadzie wszystko było nowe. I nastąpiło dokończenie reformy administracyjnej i powstały samorządowe powiaty. Powstała nowa jednostka i trzeba było tworzyć wszystko, to znaczy dokumenty podstawowe, statut powiatu, regulaminy powiatu, zatrudniać pracowników, tworzyć wydziały. To, co wszystko przewidywały przepisy w tym czasie. I myślę, że zadania, które wykonuje powiat, na pewno wykonuje lepiej, niż by te zadania były wykonywane przez administrację rządową. Uważam, że samorząd, ta reforma spełniła swoje zadania i że samorządy szczebla powiatowego są potrzebne.
Celem starosty jest przede wszystkim rozwój powiatu, właściwie celem zarządu, celem radnych jest rozwój powiatu. Trzeba patrzeć na te elementy, które, jak to się mówi, kuleją, a z drugiej strony patrzeć, na co można pozyskać środki zewnętrzne. Także czasami może się komuś wydawać, że robimy inwestycje, które nie mają jakichś priorytetów, ale jednak okazuje się, że patrząc na to z góry, czyli z instytucji rozdzielającej pieniądze, akurat to jest w danym momencie przydatne. Także staramy się, tak mówię, wyważyć między tym, co potrzebujemy, na co mamy własne środki, a tym, na co możemy pozyskać te środki z zewnątrz.
Ale starostwo to nie tylko ta instytucja, nie tylko te mury, ale ludzie, prawda? Każdy człowiek od tego w najmniejszym biurze aż po pana, którzy tworzą tą całą wspólnotę, ten samorząd.
Gdyby dobrze liczyć, tak jak pani tutaj mówi o ludziach, to kilkaset osób w jednostkach, ale to jest nic. Proszę popatrzeć, że starostwo, nie tyle starostwo, co powiat, to 178 tysięcy mieszkańców z 12 gmin. I to jest tak naprawdę siła tego powiatu.
A czy pamięta pan, jakie były wtedy wyzwania takie największe dla pana, priorytety w działalności?
Wyzwań było bardzo dużo, bo powiat dostaje niewielkie pieniądze, które może zużyć według swojego pomysłu. Pieniądze dostajemy na szkolnictwo, dostajemy na leczenie ludzi, ale takich pieniędzy, które moglibyśmy zainwestować w drogi, podjęcie się jakiejś poważnej inwestycji, takich pieniędzy myśmy nigdy nie mieli.
Na pewno Szpital Cieszyński to było to oczko w głowie, to były te tematy najtrudniejsze. To był czas, kiedy budowaliśmy, czy podejmowaliśmy decyzję najpierw, a potem już budowaliśmy lądowisko na Łuszkowcu. To się udało zrealizować, zakończyć już potem, jak kadencję swoją objął starosta, swoją funkcję pan Mieczysław Szczurek, ale to była taka jedna z trudniejszych decyzji i trudniejszych spraw, którym żeśmy się zajmowali. Ale na pewno przebudowa Centrum Cieszyna, gdzie wspólnie z miastem Cieszynem, z burmistrzem Ryszardem Macurą podejmowaliśmy decyzję co do układu komunikacyjnego wokół Galerii Stella. Współfinansowaliśmy budowę centrum przesiadkowego i teraz jak człowiek tam przejeżdża i czasami korzysta z tego centrum, no cieszy to, to po prostu cieszy.
Każdy z moich poprzedników i następców robił wszystko dla tego powiatu. U nas nie było nigdy problemów, nie było afer, nie było jakiegoś takiego zapędzenia się w swoje korzyści, więc myślę, że wszyscy pospołu żeśmy właściwie działali.
Cieszę się jedno, że nie utworzyliśmy tego, co ja nazywam może trochę socjologicznie brudną wspólnotą. Ja przynajmniej w czymś takim nigdy nie uczestniczyłem.
Trzeba próbować, trzeba próbować i nastawiać się na tą współpracę, bo sam to jestem w stanie udowodnić i potwierdzić, że warto, bo są efekty.
Bardzo się cieszę, jestem wdzięczny Staszkowi Kubicjusowi, który już po tych ćwierćwieczu doświadczeń potrafi nas zebrać i on ma jedną przewagę, ponieważ on ze wszystkimi nami współpracował. <laughs>
Bardzo jestem wdzięczny panu staroście Szczurkowi za to, że podjął takie wyzwanie, że razem ze swoim zarządem, z ludźmi, którzy pracują w starostwie, zorganizował to. Nam jest bardzo sympatycznie się spotkać. Nie wiem, czy znajdzie pani kogoś, kto zaprzeczy moim słowom i powie, że niechętnie tu jechał.
Panie starosto, chciałam jeszcze zapytać o to, jak pan chciałby być zapamiętany jako starosta cieszyński dla kolejnych pokoleń w czasie kolejnych jubileuszy, które miejmy nadzieję będziemy wszyscy przeżywać.
Myślę, że najbardziej by mi zależało, żeby być zapamiętany jako ten, który jednoczy ludzi i stara się działać dla ich dobra i nie patrzy na jakieś swary, waśnie, tylko stara się, powiem kolokwialnie, pchać ten powiat do przodu.